Siemaneczko, z tej strony Drago, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku rozpoczynamy taką, można powiedzieć, serię. Uczymy się grać w Critical Ops. Dawno w Criticala nie grałem, więc muszę naprawić to, co zepsułem, mojego skilla. Więc zaczynamy dzisiaj pierwszą bitewkę. Niedługo wbijamy skrzynkę i ją otworzymy. Może jeszcze na odcinku, jak skończymy rozbrajanie. A więc lecimy. Arenka na Brawl. Rozbrajanie. Więc lecimy. Na pewno będę dużo lamił, bo się będę uczył, ale mam nadzieję, coś ich zrobię. Bo jak widzicie, skiny mam, przegrane mam też dość sporo. Więc no. Więc mam nadzieję, że będzie ok. Dobra, lecimy sobie. A w sumie możemy tam na A. Kurde. Czyściutko. Kradzież skinów, cicho. Chcę killa, więc wychylam tutaj. Spoko. Raszuję B. Wow. Z P90 na blisko, no. Jakby przegrał, to był przegościu. Tu gram jakimiś lepszymi gościami. O, no. Nawet skinów porządnych nie mają, jak widzę. No. Co po niektórzy. Dobra, lecimy tutaj. Skracam. Kurde, nie wierzę. Flesza dostałem, nie widziałem typa, jak go znożować. <laughs> No, no nie wierzę. No ale nie jest źle, no. <laughs> Nie jest źle, jest tragicznie. Nawet ten ops jest lepszy ode mnie.
No i wygrana kolejna. Będę miał teraz ostatnią rundę, żeby poprawić statystyki na plus. Czyli 2 kile muszę zdobyć. Więc postaram to zrobić. Oj nie, pistoletówka. To już nie, to już będzie źle. Nie będzie dobrze. Lecimy tutaj na długo, można tak powiedzieć. Na tym bananie tak jakby. Łok. No i nie zdobyłam killa niestety. Tu niezabity typek, więc po niego polecę szybciutko. Jest jeden kill. Cofam się spokojnie. Sprawdzam. Jest typek. I mogę mieć te dwa kile w ręce. Tylko gdzie on poleciał? No niestety. 2-2. Nie wiedziałem, gdzie on poleciał. Niestety. 6-0, staty 2-2. Słabiutko. Nice skin, nie? Podziękujemy sobie reklam. A mogłem jednak reklamę odpalić. No w sumie i tak mamy dopiero 5 minut, więc jeszcze jeden meczek zagramy. Czekamy na załadowanie. Dobra, lecimy jeszcze z jedną mapką. Legacy. No nieźle. Na tej mapie szczęścia nie mam, ale dobra, może się uda. Rozgrzeweczka już po rozgrzeweczce. To niezła rozgrzewka. Dropłem ostatnio ze skrzynki tego skina. Dobra, lecimy.
Kurde, jedną pestkę no dostał. Nice, headshotcik. A i myślę, że będę miał 2 kile niestety. O kurde, ale mnie typek uratował.
Coalition wins.
1-0 jest dobrze. Z moimi killami. Nie wydaję na początek pieniędzy dużo. Dobra, lecimy. Znowu ta sama taktyka. W sumie flasha zarzucę. Taki przeze mnie wymyślony lekutki flaszyk. Nice. Widziałem, że to tak dziwnie biegam, już nawet nie kucałem. Tak jakoś. Nie no, spotkałem się z jedną osobą, która powiedziała, że nawet kucanie nic nie daje, ale w sumie to ja tam mogę kucać, mi to nie przeszkadza.
Coalition wins.
Dla mnie to coś daje. Może dlatego ma takie słabe statystyki. Standardowa taktyka, polecimy sobie tutaj ostatni raz, bo nie chcę, żeby ciągle w te same miejsca wchodzić. Nice. Ops pokonany. Lecimy dalej. Tu nie ma się tu zatrzymywać. Kurde, jednak tam gościu kampił.
Coalition wins.
A jednak gościu tam kampił, obił mnie do 71 HP. To nie jest dużo. No i jak to mam nie zmieniać taktyki, jak ciągle tam ludzi spotykam. Jest 4-0, jest dobrze. No, jeden typek będzie wychylał to. Oj, zabiłem. Pierwszy dead. Headshotcik dostałem. Nogi skill. O, 2 na 1. A, widziałem typa, no. On go porobi na spokojnie. <clears throat> Dobra, pomyłka. Fartowny hedzik chyba.
No nie na strzał chyba z Ameryki, no. Więc jest ok. W sumie to dałem się sam zabić, więc. Niepotrzebnie, jak wiedziałem o tym typie, tak dziwnie wychylać. No ale sprzedał mi heada. Gratulacje. Dwa kile, trzy kile. Granata zabiłem, nieźle. 7-1 jest spoko. Jest naprawdę dobrze. Jak na powrót do gry jest nieźle. No, poczułem takie dobre obicie, więc rzuciłem tego granata. A kuku. Nieźle wiedziałem. Kurde. Kamper. No tu jest typek, tu jest typek, tak. O, wychyla. Nie widział go jeszcze, ten dopiero zaczyna strzelać. Tu drugi jest typek, panie. Jezus Mariku. No i win. Drugie miejsce czy trzecie? Trzecie. Nie no, porówno, ale ja więcej umarłem chyba. Mamy już ukończony Critical Pass. Nie mam pieniędzy na przepustkę niestety. Drugi. No ma 7-0, ale jedna asysta. No właśnie te asysty tak w górę. Trochę też dawają. Ukończony Critical Pass. Skrzynka premium. Co dropniemy? Bo otwieram. Dobra, wymacujemy skiny noży. Lecimy. Ta, nóż byś chciał, dokładnie. Nóż byś chciał, chciałbyś nóż. I co? I mam ten nóż. <laughs> Nice. Aż sobie zeskrinuję. Dochowa. Kurde, nice.
Pomasuję i tutaj by koska była. I co? Dropłem koskę. Szkoda, że skina nie ma, no ale. Ale jest dobrze. Więc na tyle w tym odcinku. Nie zapomnijcie o subskrypcji. Dobijamy 50 subskrypcji. 50 musimy dobić. I lajkujcie, żeby wbił kolejny odcinek. Ja się z wami żegnam. Do kolejnego odcinka. Trzymajcie się. Cześć.